Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy wszechświat próbuje wysłać ci znaki, że twoja bratnia dusza jest bliżej, niż się spodziewasz? Często, w wirze codziennych obowiązków, nie dostrzegamy subtelnych wiadomości, które wszechświat nam przekazuje. W tym filmie wspólnie przyjrzymy się wyraźnym znakom, które wskazują, że wszechświat przygotowuje drogę, abyś mógł znaleźć swoją bratnią duszę. Bądź więc czujny i oglądaj do końca, ponieważ każdy szczegół może być kluczowy, abyś rozpoznał tę wielką miłość, gdy nadejdzie. Po pierwsze, ważne jest, aby zrozumieć, że synchronizacja jest jednym z głównych znaków, że wszechświat działa na twoją korzyść. Synchronizacja to zjawisko, w którym pozornie niepowiązane wydarzenia układają się w sposób, który wydaje się znacznie więcej niż przypadkiem. Może zaczniesz zauważać wzory liczb, takie jak godzina 11:11 lub godzina 22:22, pojawiające się wielokrotnie w twoim życiu. Te liczby są często postrzegane jako wiadomości od aniołów lub wszechświata, wskazujące, że jesteś na właściwej drodze. Ponadto możesz zauważyć, że pewne piosenki, frazy, a nawet imiona zaczynają pojawiać się wielokrotnie w twojej codziennej rutynie, jako stałe przypomnienie, że coś wyjątkowego jest na horyzoncie. Innym potężnym znakiem jest poczucie spokoju i pełni, które zaczyna się manifestować w twoim życiu. Kiedy jesteśmy bliscy spotkania naszej bratniej duszy, często doświadczamy wewnętrznego spokoju, jakbyśmy instynktownie wiedzieli, że coś wielkiego nadchodzi. To poczucie spokoju może być związane ze wzrostem pewności siebie i odnowioną miłością własną. W końcu znalezienie bratniej duszy nie dotyczy tylko drugiej osoby, ale także gotowości do kochania i bycia kochanym w pełni. Kiedy czujesz się kompletny sam w sobie, jesteś bardziej gotowy, aby dzielić swoje życie z kimś wyjątkowym. Ponadto wszechświat może zacząć układać okoliczności wokół ciebie w zaskakujący sposób. Może znajdziesz się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, spotykając ludzi, którzy mają znaczący związek z twoją podróżą. Te przypadki mogą wydawać się magiczne i w rzeczywistości takie są. Czasami możesz nawet otrzymać rady lub wglądy od przyjaciół lub nawet nieznajomych, którzy wydają się wiedzieć dokładnie, co musisz usłyszeć. To jakby wszechświat sprzysiężał się, abyś był w najlepszym możliwym stanie, aby rozpoznać i przyjąć swoją bratnią duszę, gdy się pojawi. Sny również odgrywają kluczową rolę w komunikacji z wszechświatem. Często, gdy zbliżamy się do spotkania naszej bratniej duszy, nasze sny stają się bardziej żywe i znaczące. Możesz zacząć śnić o konkretnej osobie, nawet jeśli jej nie znasz w rzeczywistości.
Te sny mogą dostarczać wskazówek i wglądów na temat tego, jak będzie wyglądać twoja bratnia dusza lub w jakich okolicznościach się spotkacie. Zwróć uwagę na szczegóły i emocje, które te sny wywołują, ponieważ mogą być kluczem do zrozumienia wiadomości, którą wszechświat próbuje przekazać. Innym znakiem jest osobista transformacja. Spotkanie z bratnią duszą jest często poprzedzone okresem wzrostu i osobistej transformacji. Możesz odczuwać intensywną potrzebę doskonalenia siebie, czy to emocjonalnie, fizycznie, czy duchowo. Ten proces samopoznania i samorozwoju jest niezbędny, ponieważ przygotowuje cię na głębokość relacji, która nadchodzi. Kiedy skupiasz się na stawaniu się najlepszą wersją siebie, w rzeczywistości dostrajasz się do energii swojej bratniej duszy. Nie możemy również zapomnieć o mocy intuicji i przeczuciach. Czasami możesz po prostu czuć, że coś wielkiego się zbliża. Te intuicje mogą przejawiać się jako uczucie oczekiwania lub jako małe znaki, których po prostu nie możesz ignorować. Może to być uczucie déjà vu, gdy spotykasz kogoś nowego lub uczucie znajomości, którego nie potrafisz wyjaśnić. Te odczucia to wszechświat, który mówi bezpośrednio do ciebie, mówiąc, że coś niezwykłego jest na horyzoncie. W końcu najjaśniejszym ze wszystkich znaków jest samo spotkanie. Kiedy w końcu spotykasz swoją bratnią duszę, wszystko układa się w sposób tak perfekcyjny, że wydaje się, jakby czas się zatrzymał. Jest poczucie natychmiastowego rozpoznania, jakbyś znał tę osobę całe życie. Rozmowy płyną naturalnie, różnice są komplementarne, a istnieje głębokie poczucie spokoju i radości. To nieodparte uczucie, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Podsumowując, wszechświat zawsze komunikuje się z nami, prowadząc nas i przygotowując drogę, abyśmy mogli znaleźć naszą bratnią duszę. Znaki są wokół nas, od synchronizacji i poczucia spokoju po żywe sny i potężne intuicje. Ważne jest, aby być czujnym i otwartym na rozpoznawanie tych znaków, gdy się pojawią. W końcu znalezienie bratniej duszy to podróż, która zaczyna się w nas samych, poprzez miłość własną i osobisty rozwój. Więc nadal wierz, ponieważ wszechświat działa na twoją korzyść, a miłość, na którą zasługujesz, jest w drodze.